Kochani, zapraszamy do zapisów na listę rezerwową. Nie ma już miejsc na edycję kursów. Natomiast pamiętajcie, że jeszcze możecie dołączyć na 8 listopada, czyli wtedy zrobić badanie i wspomaganie dwuetapowo, czyli najpierw badanie, a później dołączyć na 2 dni wspomagań. Cieszymy się, że jest taki boom na BabyZoom. Zoomujemy z miłości do dzieci i tę wiedzą i tą praktyką dzielę się właśnie na tych kameralnych, niszowych edycjach. Nie możemy zwiększyć liczby osób na poszczególnych edycjach, dlatego że właśnie jest taka idea tych moich kursów, aby one były kameralne, niszowe, bo praca z niemowlętami wymaga precyzji i uważności, dlatego te grupy są kameralne. Zoomujemy z miłości do dzieci i wczesnej diagnostyki rozwoju.